Coś z pielęgnacji. O makijażu już lekko było, więc może coś z pielęgnacji. Więc y, Nutri sześć, czyli sześć drogocennych olejków zaklętych w takiej małej, w pięknym takim flakonie, zaklętych w takiej małej, złotej, tak zwanej złotej rybce. E, tak to wygląda. Tu jest tych sześć drogocennych olejków i po pierwszym użyciu cera jest już widocznie bardziej udoskonalona, bardziej promienna, a po dwóch tygodniach poprawa wyglądu cery jest gwarantowana po dwóch tygodniach stosowania. O co chodzi z tymi olejkami? No to są sześć drogocennych olejków, między innymi oczywiście znanych w kosmetologii, między innymi rzadki, bardzo ceniony z perły prerii, ale i z porzeczki i inne olejki, które stosujemy po oczyszczeniu cery twarzy wieczorem, przed zastosowaniem, zamiast stosować na przykład serum i potem dajemy normalnie krem. Oczywiście te olejki stosujemy na twarz, nie zapominamy o szyi, o dekolcie. No i efekt rano jest cera taka miękka, wyraźnie czuć właśnie taką miękkość cery, taka promienność się poprawia, a po dwóch tygodniach już jest znacząco widoczny poprawa suchej, zmęczonej. Właśnie, właśnie teraz w lecie ta skóra jest przesuszona, więc bardzo, bardzo polecam właśnie te olejki z perły prerii. Z, z perły prerii, z tych sześć drogocennych olejków. Ale jak to się używa? Więc tu, to jest taki zwany kompleks Nutri sześć. Ukręcamy, ukręcamy tę główkę, tak. Są to biodegradowalne również formuły, to opakowanie i wyciskamy całą zawartość. Jak widzisz, jest tego całkiem sporo i dajemy, nakładamy sobie, o, jest to konsystencja taka oleista, ale są to tak zwane suche olejki, czyli one nie będą sprawiały nam wrażenia takiej cery tłustej długo, one po prostu się wchłoną i, i będzie to pięknie, ta cera nam promiennie wyglądała już po pierwszym użyciu, a wygląd znacznie się poprawi po używaniu dwóch tygodni wieczorem i zamiast serum po oczyszczeniu cery twarzy. Zapach też jest bardzo przyjemny, taki, no, taki miły, taki zapach, delikatny, a już po aplikacji czuję takie, takie miękkie, miękkie są te ręce, więc na twarz naprawdę będą wspaniałe doznania na szyję i na dekolt.